Hej, witajcie na kanale Darusia Pysio, a dzisiaj chcę wam pokazać y, Pysia. Y, Pyś jest tam, ale to nowa ściółka chcę wam pokazać. Pyś akurat jest tam w pudełku. Pysio, wyjdź! Pysio!
Podnieś go tam wyjdzie.
Pysio, Pysio, Pysio. Pysio, chcesz wyjść? Patrz. Pysio. U, a, a.
Włóż go tam do ściółki.
Wejdzie do ściółki? No chodź do ściółki. A, chyba chce zostać w pudełku. No. Ściółkę ma fajną, kupiliśmy mu taką kolorową. Zobaczcie, jaka kolorowa. Dobra. Pysia. To. <laughs> Jeszcze ma taką fajną watę. Taką mięciutką. Zobaczcie, co się stało z hamburgerem. Oto finish. Patrzcie, wygryzł i z drugiej strony sobie jeszcze zrobił wejście. A z króliczka nie korzysta w ogóle. Może jest mu za ciepło, za miękko czy coś. Króliczek jest dosyć mały dla chomika. Nie wiem, co mu się stało. O! Tą ściółkę kupiliśmy w Maxie. Jak ktoś nie zna tego sklepu, to Max. To jest takie serduszko fajne. Zrobili kształt serduszka. Chips. Zupełnie tak jak chips. To się nazywa dla chomików i dla królików. Kto ma królika, to też może to używać. I jeszcze jedno chcę wam pokazać. To, to oj, dwa kule. To jest najnowsza nowość. Zobaczcie, jaka fajna tabliczka. Mój tato wypalił taką fajną tabliczkę. I drugi pysiocie, chomiciuś. A tutaj jest pysio napis. To takie serduszko się robi. Mać. Naprawdę fajnie to zrobił. Jeszcze popatrzmy trochę na pisia. O, chce się do kuli? Chce do kuli. A chodź, do ściółki chodź. Do ściółki chodź. Do ściółki. Chodź do ściółki. Do ściółki chodź. Pysio. Do ściółki. A kuko. Pysio, pysio. No chyba nie chce na razie wejść. Może tam wejdzie sobie.
O, hamburgera.
O, do hamburgera może. No nic. Chyba już trochę szalał. Musimy go wyciągnąć. Teraz zobaczcie, gryzie kratę. A może jeszcze na finiszu pokażę tak ładnie. Pokaż się. Pokaż się. No chyba nie chce.
Więc Pysio zajął się teraz watą. Słyszysz?
Zakryjemy, tak?
A.
Żeby nie uciekał już.
No, Pysio sobie teraz zje coś tam swoje larwy. O nie, trochę mi się napisie.
Uwaga, Darunia.
Nasypało trochę czymś. O, przykrywamy go. Zobaczcie, od razu widać, że adres jest poprawny. Pysio, lovely, grzyb, serduszko. No to... Co?
Zaraz przyjdzie na górę, bo zawsze goni.
Zaraz przyjdzie na górę. O, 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 widzicie, widzicie? To jest ruchliwy Pysio w klatce. O, i już go nie ma. A może wejdzie na górę? Pysio, wejdź na górę, wejdź na górę.
Sprawdzić, nie?
Mhm.
Wejdź, wejdź na górę. Od razu widać, że to jego domek.
Gdzie?
Mhm.
Idzie, Pysio.
Pysiu.
Idzie, Pysiaczku.
Sprawdzę, czy się tam coś zmieniło.
O, jak ładnie idzie. Zostań tu. Zostań. E, wraca się.
Wraca.
On tak mało jest na górze. Kiedyś tam przespał cały dzień, ale to tylko jeden dzień.
Karuzela.
Kolby, kukurydzy w ogóle nie tkną. O, teraz pójdę po siebie.
Wszystko sprawdza, nie?
Napiję siebie.
Mhm.
No wejdź na górę. No, o nie.
Skok jego słynny.
Chyba mu się nie chce.
Nie.
No dobra, poszedł do góry.
Dobra.
Już ma dość. Ma dość tego.
I idzie do góry.
Ma dość bycia gwiazd.
Coś mu nie daje spokoju.
On sprawdza wszystko, co mu nie wyczyściłaś za bardzo klatki, nie?
No.
Tego szuka.
No właśnie, czemu? O, będzie pił?
Nie.
Pysio? Pijesz? Pijesz coś? Myję się.
Okej.
Dobra, okej. No to Pysio sobie teraz odpocznie, to do widzenia, pa pa, oglądajcie pana kanał.